Psalm osiemdziesiąty trzeci. Pieśń. Psalm Asafowy. O Boże, nie trwaj w milczeniu. Nie milcz i nie spoczywaj, Boże, bo oto burzą się Twoi wrogowie i podnoszą głowę ci, którzy Cię nienawidzą. Knują spisek przeciwko Twojemu ludowi. Zmawiają się przeciw tym, których strzeżesz. Pójdźcie, mówią, wytraćmy ich spośród narodów, by więcej nie wspomniano imienia Izraela. Zaiste zmawiają się jednomyślnie i przeciw Tobie zawierają przymierze. Namioty Edomu z Izmaelitami, Moab i Hagryci, Gebal, Amon i Amalek, kraj Filistynów i mieszkańcy Tyru. Także Asyryjczycy połączyli się z nimi. Dla synów Lota stali się ramieniem. Uczyń im jak Madianitom i Siserze, jak Jabinowi nad potokiem Kiszon, którzy polegli pod Endor, stali się nawozem dla ziemi. Z ich książętami postąp jak z Orebem, jak z Zebem, z Zebachem i z Salmuną, z wszystkimi ich przywódcami, którzy mówili: zagarnijmy dla siebie kraj Boga. O Boże mój, uczyń ich podobnymi do źdźbeł ostu, do plew gnanych wichurą, jak ogień pożera lasy, jak pożoga wypala góry, takich ścigaj Twoją nawałnicą i burzą Twoją wpraw ich w zamieszanie. Okryj hańbą ich oblicze, aby szukali imienia Twego, Panie. Niech wstyd i trwoga ogarną ich na zawsze. Niech będą pohańbieni i zginą. Niechaj poznają Ciebie i wiedzą, że tylko Ty, który sam jeden masz Jahwe na imię, jesteś najwyższy nad całą ziemią. Amen.
Chrystus zmartwychwstał. Psalm osiemdziesiąty trzeci ukazuje, jak bardzo człowiek stworzony na obraz Boga może oddalić się od swojego Stwórcy. Nienawiść, która pojawiła się przez zawiść złego, zniekształca serce i prowadzi do grzechu. Człowiek zaczyna widzieć w drugim nie brata, lecz wroga. A jednak, mimo tej ciemności, Bóg nie odwraca się od człowieka. Przeciwnie, Jego miłość pozostaje wierna, nawet gdy my jesteśmy niewierni. To z tej miłości Chrystus oddał życie, by uleczyć nasze serca i przywrócić jedność tam, gdzie jest rozdarcie. Gdy nie potrafimy przebaczyć, gdy jesteśmy bezradni wobec zła, On przychodzi. Duch Święty działa w ukryciu, przemieniając nasze wnętrze, byśmy znowu mogli kochać. Bo Bóg nie chce zniszczenia grzesznika, ale jego przemiany. On, Jahwe, najwyższy nad całą ziemią, kocha każdego z nas osobiście i pragnie naszego zbawienia. Niech ten psalm przypomina nam, choć świat pełen jest nienawiści, miłość Boga jest większa i ta miłość zwycięży. Amen. Błogosławionego czasu na modlitwie z Panem Bogiem.